Wszystko ma być dostępne dla wszystkich. Profesor Zybertowicz, jak słyszę, powiedział, że Polacy nie dzielą się w tej chwili na prawicę i na lewicę, tylko że główna linia podziału przebiega między tymi, którzy chcą wiedzieć, którzy nie chcą wiedzieć. I pytają mnie, czego Polacy nie chcą wiedzieć. Zaraz na to odpowiem, ale przedtem bym powiedział, że tu bym się z panem profesorem Zybertowiczem nie bardzo zgadzał, skądinąd go cenię, ale ja myślę, że jednak ten, ta opozycja, prawica, lewica, o której moglibyśmy swoją osobno parę słów powiedzieć, chyba już nieraz o niej wspominaliśmy, że ona jednak jest dalej potężna i przebiega przez całą naszą cywilizację, nie tylko przez Polskę. A teraz, czego Polacy nie chcą wiedzieć? Jednej bardzo prostej rzeczy. Był kiedyś taki film włoski, pan reżyser, który tutaj ze mną tę rozmowę uprzejmie prowadzi, czy raczej inspiruje te moje wypowiedzi, może tak by to trzeba lepiej powiedzieć. Jest człowiek z mojego punktu widzenia widziany jako młody. I tego filmu może nie pamiętać. Był taki kiedyś film, włoski film z Marcello Mastroiannim, który się nazywał, taki miał tytuł w polskim przekładzie, przynajmniej nie, nie wiem, jak on po włosku się nazywał. Wielkie żarcie. Otóż ja sądzę, że to, czego Polacy, i nie tylko jedni Polacy, właśnie ludzie cywilizacji Zachodu, nie chcą wiedzieć, czy boją się przyjąć do wiadomości, to jest to, że kończy się wielkie żarcie. Tak bym na to odpowiedział. Ja się im zresztą nie dziwię, bo to jest dość przerażająca perspektywa, kiedy do tego społeczeństwa obfitości, naszego jeszcze nie takiej wielkiej obfitości, ale tak myśmy liczyli, że to będzie tak, jak to tam gdzieś jest, ja wiem, w Szwecji, czy, czy w Ameryce, czy we Francji, że to się kończy To jest niedobra wiadomość naturalnie. Ludzie się, świadomość ludzka przed takimi niedobrymi świadomość, wiadomościami się broni. A ja myślę jednak, że ten film, tytuł tego filmu był proroczy, że to już ostatki. Ten proces, że to się kończy, jak to może wpłynąć na dzieje pojedynczego człowieka? No, skończy się jego grillowanie, no, po prostu. A z tym grillowaniem skończy się wiele innych rzeczy, ale to dotyczy nie tylko dziejów pojedynczego człowieka, to dotyczy wielu innych dziedzin, na przykład nauki ekonomii politycznej. Cała nauka ekonomii politycznej jest nastawiona na ideę wzrostu, wzrostu ekonomicznego, jakby to było takie prawo ekonomii, czy wręcz prawo natury, że jest ciągły wzrost ekonomiczny, to znaczy coraz więcej jest dóbr, coraz większa obfitość, coraz większa zamożność. Ludzie coraz więcej mają pieniędzy, coraz więcej wydają. To jest, ja rozmawiałem z studentami ekonomii politycznej, obecnie studiującymi, którzy właśnie mówią, że to jest taki oczywisty do dzisiejszego dnia. Na wykładach z ekonomii nawet nie dogmat, jako oczywistość, która sama przez się rozumie, że musi być wzrost ekonomiczny. Dlaczego musi? Ziemia jest przecież jako planeta, jako ciało niebieskie skończonych rozmiarów, która może, no, ma swoje, może pewne potrzeby zaspokajać, ma swoje zasoby, ale przecież tych zasobów nie przybywa. Przybywa za to konsumentów. Kiedyś tak sobie obliczyłem, jak pojawiła się ta mania tak zwanych daczy z rosyjska, bo ludzie skądinąd są w Polsce antyrosyjsko nastawieni, a tutaj tak im te rosyjskie dacze jakoś przypadły do serca. No i że każdy by niemal chciał mieć tą daczę, no czy jakąś taką tam chałupę gdzieś tam w jakimś miejscu atrakcyjnym, na przykład nad morzem.
My mamy, nie pamiętam już ile tam, trzysta chyba kilkadziesiąt kilometrów wybrzeża morskiego. I tak policzyłem, biorąc trzydzieści osiem milionów Polaków, jak długi odcinek wybrzeża bałtyckiego przypada na pojedynczego Polaka, który by mógł tam sobie tą swoją daczę postawić jako taki pewien ideał. Łatwo Państwo mogą to sprawdzić. Wypadło mi gdzieś około półtora centymetra na jednego Polaka. No przecież na półtora centymetrze nie można postawić daczy, to jest zrozumiałe, czy nie? Ale ta świadomość się z trudem przebija. I to jest, myślę, nie wiem, co miał na myśli pan profesor Zybertowicz, ale przypuszczam, że w każdym razie także to miał na myśli, że ludzie nie chcą przyjąć do wiadomości, że dla cywilizacji Zachodu ta era obfitości się kończy. Koniec obfitości dóbr oznacza takich materialnych, jakieś tam właśnie tam, no, auto, konto w banku, willa jakaś, no tak, tego rodzaju rzeczy, wyjazdy zagraniczne, dóbr materialnych. Czy koniec obfitości tych dóbr oznacza także koniec obfitości pewnych dóbr duchowych, z, ludzie, z których ludzie korzystają, praw, które im przysługują, swobody poruszania się? Na razie jeszcze tego się tak nie odczuwa, chociaż pewne ograniczenia już się wprowadza, no, chociażby w ruchu samochodowym. Im więcej tych samochodów, tym jednak koniecz-, potrzebniejsze są regulacje. Chociaż z drugiej strony wprowadza się jakąś anarchię. Tutaj są pewne sprzeczne tendencje. W tej chwili, no przecież te, ci rowerzyści na chodnikach szalejący, o których żeśmy kiedyś wspominali. Nie tylko już rowerzyści, przecież tu koło mnie widzę motocykliści jeżdżą po chodnikach. Więc tu są jakieś sprzeczne tendencje. Ja przewidywałbym, i, i nie są jeszcze jasne całkiem w swoim kierunku te tendencje, ku czemu one zmierzają. Ja bym przypuszczał, że w związku z tym, że musi, że się wyczerpują po prostu pewne zasoby ziemi, no różnorakie, no chociażby powierzchnia jej. Powierzchnia jest skończona przecież.
A inne dobra także. W związku z tym, że się tutaj kończy ta obfitość dóbr, że skończy się też ta obfitość praw, uprawnień. Tak niestety przewiduję. No, przepraszam, że nie brzmi to zbyt zachęcająco, ale filozofia jest od tego, żeby mówić jak jest, a nie jakbyśmy sobie życzyli, żeby było. Jak w tej sytuacji wygląda życie duchowe człowieka, to jest chyba sprawa osobna. Nie mam, to znaczy nie mam jasnego poglądu na nią, bo na pewno dokonują się zmiany w, du- w duchowości człowieka Zachodu, ale raczej bym myślał, one są związane z masowością tego społeczeństwa. Naturalnie ta masowość z kolei związana jest z tym wyczerpywaniem się zasobów. To jest jasne przecież, bo im więcej chętnych do tego, co na stole, tym, tym mniej każdemu może przypaść. Ale ja bym myślał, że tutaj pewne takie zubożenie duchowe, które bym obserwował, związane jest właśnie z tą masowością, bo jak kiedyś taką, pozwoliłem sobie takie prawo socjologiczne sformułować, masa ciśnie w dół. Dlaczego tak jest, to też nie jest mi całkiem jasne, ale to widziałem jako profesor Uniwersytetu Warszawskiego, jak w miarę tego, jak studia zaczynały być masowe, a zaczęło się to w pięćdziesiątym siódmym roku, czwartego października pięćdziesiątego siódmego roku Związek Radziecki wypuścił w powietrze pierwszego Sputnika i ten Sputnik tak robił pip, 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 ale to pip, pip też brzmiało ponad Stanami Zjednoczonymi. Amerykanie uświadomili sobie wtedy, że oni są w zasięgu rakiet radzieckich. Zaczęli, i za, że Związek Radziecki zaczyna ich wyprzedzać. Przeraziło ich to i wtedy zac- za-, doszli do wniosku, że to dlatego, że szkolnictwo radzieckie stoi na wyższym poziomie niż amerykańskie. I wtedy zaczęło się to ten, od, od, wtedy od pięćdziesiątego siódmego roku. Fala dopiero pełna przyszła w sześćdziesiątych latach. Ten Masowy rozrost szkolnictwa wyższego, wyższego, nie wyższego, ale w każdym razie szkolnictwa ludzi dorosłych, szkolenia ludzi dorosłych, tego pośrednim. I u nas naturalnie z pewnym opóźnieniem te masy młodzieży napędzane tą nową modą runęły na szkoły wyższe. No ja obserwowałem, jak te szkoły wyższe obniżają swój poziom, dostosowując go do średniego poziomu tej masy naturalnie. I tak sobie wtedy uświadomiłem to, co jako takie niby prawo sformułowałem, że masa ciśnie w dół i myślę, że tak jest. No, niestety, no, no tak myślę, że jest. To widać w telewizji, co mnie też zawsze zastanawiało. To jest nawet przyjęte jako pewien chyba aksjomat wśród znawców tam od tych tak zwanych mediów publicznych. Jest taka cała specjalność tutaj psychologiczno-socjologiczna, która się tym zajmuje. To jest jako jakieś taka tam twierdzenie oczywiste niemalże traktowane, że program, jeżeli ma być masowy, musi być obliczony na najniższe gusta. Jakiś tam Big Brother na przykład, czy te reality show tak zwane, no Państwo wiedzą, co to było. Czy jakieś tam seriale takie, no różne tego rodzaju rzeczy. Kawały jakieś tam opowiada, im głupsze, tym, tym większa słyszalność. Otóż to jest pewne zjawisko, którego ja nie rozumiem. Ja bym rozumiał, że telewizja i środki tak zwane masowego przekazu muszą być nastawiane na średni gust, na średni poziom słuchacza, że tych średnich jest, no bo tych średnich jest najwięcej. Jest w statystyce tak zwany rozkład normalny gęstości prawdopodobieństwa, krzywa Gaussa, Państwo wszyscy o niej pewnie słyszeli, która pokazuje, że tutaj jest, powiedzmy, tu jest poziom wymagań, tu są najniższe wymagania na tej osi x-ów, a tu są coraz większe, a na tej osi odkładamy, ilu jest chętnych z niskimi wymaganiami, wyższymi, jeszcze wyższymi i to pokazuje krzywa Gaussa, że z tych z najniższymi jest najmniej i z tych z najwyższymi jest najmniej, a tych średnich jest najwięcej. I tak sobie myślałem, rozumując tutaj, starając się rozumować logicznie, że Statystycznie tych ze średnim gustem, niezbyt wygórowanym, ale też niezbyt niskim, że tych powinno być najwięcej. I wobec tego telewizja, jako to medium najbardziej masowe, na nich powinna być wycelowana. To znaczy na jakiś taki poziom, no może nie jakiś już tam specjalnie wyśrubowany, ale przyzwoity. Tymczasem okazuje się, że nie. W każdym razie według tych znawców od mediów, że słyszalność, nie, czy ta oglądalność, jak to się tam nazywa, ta, czy oglądalność w telewizji, że ta oglądalność nie pokrywa się z tą krzywą Gaussa, tylko z, że musi być nacelowana na tych na najniższym guście i wtedy audycje takie mają największą ilość słuchaczy, co ja zresztą nawet obserwuję w radiu, bo telewizora nie mam, ale jednak mam radio i czasem go słucham, ale coraz mniej, bo też mam wrażenie, że to radio się coraz bardziej nastawia na poziom taki jakiś infantylno-prostacki, tak bym to określił, tę, tę dolną gałąź yy, krzywej Gaussa. Tu jest jakaś sprzeczność, której sobie nie potrafię wyjaśnić, ale która naturalnie też niedobrze <laughs> wygląda. Przepraszam, że to tak z mojego punktu widzenia niedobrze wygląda. Nie wiem, może to trochę z moim wiekiem związane, ale staram się brać poprawkę na to, że ludzie starzy zawsze sobie mają skłonność, taką naturalną chyba, że najpiękniejszymi czasami wydają się im czasy ich młodości. Więc biorę na to pewną poprawkę i że ja mam tutaj pewne jakieś na pewno tego rodzaju skrzywienie w perspektywy, ale nawet przy tej poprawce wydaje mi się, że te problemy, no, w szkolnictwie, w uniwersytetach to widziałem najwyraźniej, tam gdzie to mogłem z bliska obserwować, no, że poziom studiów się stale obniża. W miarę jak, jak masa studentów rośnie, obniża się poziom. Jak powiadam, masa ciśnie w dół. Nie pamiętam tego określenia, mówi się, że ludzie uniwersytetu, czyli profesura, powinni dawać jakąś posługę myślenia, czy posługę myśleniu. Tego określenia nie pamiętam, ale bardzo to brzmi mi tak właśnie jak Jan Paweł drugi. I taka była w swoim założeniu od wieków idea uniwersytetu, że to ma być posługa myśleniu, wprowadzanie tej młodzieży, która decyduje się na studia wyższe, w pewne wyższe rejony kultury, wejście, a wejście w te wyższe rejony kultury wymaga wysiłku. I to nie byle jakiego wysiłku. A ten wysiłek z kolei wymaga, jest możliwy w ogóle do podjęcia przez człowieka. Studia matematyki są tego najlepszym i najoczywistszym przykładem. Wymaga wewnętrznego napędu w człowieku. Trzeba mieć ten napęd do wiedzy, musi go istnieć, interesować ten świat liczb, czy ten świat minionych dziejów, jeżeli to jest student historii, czy świat żywych organizmów, jak to jest w przypadku biologii, żeby zdobyć się na ten wysiłek, jaki jest potrzebny, aby w te wyższe regiony kultury wejść, no bo one mają to do siebie. To taki był myśliciel wielki, siedemnastowieczny, holenderski Żyd, Baruch Spinoza, który swoją wielki traktat zatytułowany Etyka kończy tak, no, że tutaj są różne trudności w tej jego etyce i trudno je pokonać, ale jak powiada, wszystkie rzeczy wspaniałe są równie rzadkie jak trudne. Więc te wyższe rejony kultury są trudne przez to, że no, i przez to nie, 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 nie powszechnie dostępne. Natomiast tu idea jest wręcz przeciwna. Wszystko ma być dostępne dla wszystkich. Jak to można zrobić? Obniżając poziom zgodnie z ciśnieniem masy. Ja to sam na sobie widziałem. Próbowałem na swoich seminariach i na egzaminach też Jak to bym określił, trzymać poziom akademicki. To znaczy, żeby nie ulec temu ciśnieniu masy, która też na mnie ciśnie w dół, żebym ja też ten poziom obniżył. Ja starałem się ten poziom utrzymywać. Skończyło się to, skończyło się to w sposób opłakany, <laughs> mogę powiedzieć, bo po pierwsze, studenci poszli do tych profesorów, którzy tego poziomu nie trzymali. No, to po pierwsze. A po drugie, w dziewięćdziesiątym ósmym roku usunięto mnie z uniwersytetu, bo uważałem, że to samo się dzieje z poziomem doktoratów nadawanych i habilitacji. I to mówiłem publicznie na zebraniach rad tych i wydziału, instytutu, co się nie podobało. Miałem doktorantów, niewielu, w sumie trzech, co nie jest dużo. Dlaczego? Nie tylko dlatego, że do mnie, że jakaś była taka aura, że ja mam jakieś tam nie wiadomo jak wyśrubowane wymagania, co wcale nie jest prawdą i nie było prawdą, jak zresztą niektórzy, wielu się o tym przekonało. Ja tylko starałem się trzymać standardowe wymagania akademickie, takie, z jakimi się zetknąłem u moich nauczycieli akademickich, profesorów Elzenberga, Czeżowskiego, Szczurkiewicza, Suszki. Suszki już, już, jako, już nie jako student, bo Suszki później, tamtych jako student. Starałem się to trzymać, ale efekt był taki, no jak mówię, że to, to była, przyznaję się tutaj wobec Państwa publicznie, to była z mojej strony jakaś utopia. No przecież jasne, że Wolniewicz kijem Wisły nie zatrzyma, czy nie? Kudryckie rządzą w, w szkolnictwie wyższym, nie jacyś tam Wolniewicze. Czy utopia może być zrealizowana? No to z definicji nie może być. Utopia to jest takie miejsce, którego nie ma. Takie jest etymologia tego słowa. Topos miejsce, utopia miejsce, którego w ogóle nie ma. Nie, ja myślę, że nie. Ja myślę, że nie. Że...
No a jak ma być wszystko dla wszystkich, to musi być obniżany ten poziom przynajmniej do średniej. Ale jakbym powiadam, to bym nawet zrozumiał, że do średniej. Ale tu jest jakaś tendencja, żeby go jeszcze bardziej obniżyć, tak jak mówię w oglądalności telewizji, do tego dolnego progu, już prostackiego zupełnie. I to jest zjawisko, które mnie z jednej strony dziwi, z drugiej przeraża, ale po trzecie, które jest dla mnie niezrozumiałe. Rejestruję je, ale wytłumaczyć nie potrafię. Jak ten upadek, nie upadek, to, to za dużo może powiedziane, nie upadek uniwersytetu, ale w każdym razie jakaś taka stała tendencja zniżkowa, jeżeli chodzi o poziom uniwersytetu. Tutaj mnie zapytano nie tylko intelektualny, ale także pewien moralny, że jest, była pewna etyka pracownika nauki i ona rzeczywiście też, też jest w jakimś rozmiękczaniu się, w procesie, w stadium rozmiękczania się, ale podano mi przykład na to, że uczelnie nie stoją murem za swoją profesurą, bo przedtem stały. I słusznie stały, moim zdaniem. Ale przykład podano mi taki, o którym nawet nie wiedziałem, bo jak mówię, telewizora nie mam, radia rzadko słucham, że Politechnika Warszawska odcięła się w jakimś spo- sposób, czy jakoś odseparowała od tych profesorów, którzy angażują się, tak to sformułowano, w badanie katastrofy smoleńskiej, profesorów Politechniki Warszawskiej. Otóż tu bym powiedział, że Politechnika Warszawska słusznie zrobiła. Całą sprawę tak zwanej zagadki smoleńskiej, czy tego potrzeby badania katastrofy smoleńskiej uważam za chybioną i politycznie wielce szkodliwą. Bo próbuje się wyjaśniać tam, gdzie nie ma nic do wyjaśnienia, tylko sztuczny się wytwarza intelektualny zamęt, że są tam jakieś niejasności, w związku z tym trzeba wyjaśniać i wyjaśniać, kiedy cała sprawa jest przecież jasna od samego niemalże początku. Także tutaj Bym był po stronie właśnie Politechniki, a myślałbym, że ci profesorowie, którzy się w to wdają, niesłusznie postępują. Bo jako profesorowie znający się trochę na rzeczy, bo rozumiem, że to są jacyś profesorowie, nie wiem, od lotnictwa, od dynamiki, od, od, od czego jeszcze tam, od systemów sterowania, jakieś takie rzeczy, że oni powinni wiedzieć lepiej niż pospólstwo.